To powiem Ci, że to, znaczy to.
Przełom, wiem. Po raz pierwszy będziemy w internecie cyfryzować realne wartości. Czyli nie tylko będziemy mogli w sklepie internetowym kupić buty, ale będziemy mogli kupić na przykład papier wartościowy, czyli udział w nieruchomości, udział w człowieku. Ja zacząłem od tokenizacji siebie, wystawiłem siebie na sprzedaż. Kupują ludzie, kupują codziennie. Dzisiaj za trzy tysiące sprzedałem siebie. Podzieliłem się na dwadzieścia jeden milionów kawałków i to ładnie idzie. Teraz buduję giełdę, gdzie będę sprzedawał ludzi. Ale generalnie chodzi o to, że na blockchainie, czyli rozproszonym rejestrze danych, przyjęły się kryptowaluty, czyli środki pieniężne. I po co nam blockchain? Po co nam środki pieniężne, jeżeli za nie nie będziemy mogli kupować realne wartości, a właśnie kryptotokeny odzwierciedlają wartości te realne, czyli można stokenizować nieruchomość, obraz człowieka.